W imię Jezusa Chrystusa, Matko Miłosierdzia Bożego, wstawia się za dusze w czystu cierpiące przez moc Twego niepokalanego serca, dla uwielbienia Boga i zbawienia wszystkich dusz. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, w wieku i stanie niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Jezusa Chrystusa, Matko Miłosierdzia Bożego, wstawia się za dusze w czystu cierpiące przez moc Twego niepokalanego serca, dla uwielbienia Boga i zbawienia wszystkich dusz. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, światość wieku i stanie niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski Pana, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoce żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz na drogę całą. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski Pana, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony owoce żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz na drogę całą. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Szczęście Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Szczęście Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. O mój Jezus, przebacz nam nasze grzechy, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. O mój Jezus, przebacz nam nasze grzechy, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Święty Michale, Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciwko szatanistom, bądź dla nas obroną, oby ich Bóg poskromić mógł, pokornie to prosimy. O wodzu zastępów niebiańskich, mocą Boga wypchnij szatanistów do czyśćca, którzy się błąkają po tym świecie na potępienie dusz. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Święty Michale, Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciwko szatanistom, bądź dla nas obroną, oby ich Bóg poskromić mógł, pokornie to prosimy. O wodzu zastępów niebiańskich, mocą Boga wypchnij szatanistów do czyśćca, którzy się błąkają po tym świecie na potępienie dusz. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski Pana, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz na drogę całą. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski Pana, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz na drogę całą. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Szczęście Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Szczęście Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. O mój Jezus, przebacz nasze grzechy, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.
O mój Jezus, przebacz nasze grzechy, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Matko Miłosierdzia Bożego, wstawiaj się za dusze w czyśćcu cierpiące przez moc Twojego niepokalanego serca, dla uwielbienia Boga i zbawienia wszystkich dusz. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Matko Miłosierdzia Bożego, wstawiaj się za dusze w czyśćcu cierpiące przez moc Twojego niepokalanego serca, dla uwielbienia Boga i zbawienia wszystkich dusz. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.